Dzień dobry, dzień dobry z promu. Stoimy w tej chwili w porcie Igumenicie. To jest takie spore miasto greckie, które ma duży port, zarówno międzynarodowy, jak i lokalny. My w tej chwili jesteśmy na promie płynącym na Korfu. Robimy sobie taką jednodniową wycieczkę. Auto zostawiliśmy na parkingu, o tam. A sami weszliśmy jako pasażerowie na stopach, czyli on foot. No i płyniemy półtorej godziny rejsu na Korfu. Śledzimy też doniesienie odnośnie pożarów. Pożary były w innej części miasta, w innej części wyspy, przepraszam. My płyniemy do stolicy wyspy. Pożary były gdzieś tam na zupełnie innym miejscu i zostały już opanowane, więc na Korfu pożarowej tragedii nie ma, takiej jak na Rodos na przykład. Jeśli tam jesteście, to uważajcie na siebie, naprawdę bądźcie ostrożni. Podobnie przykra informacja dotarła do nas z Nadgardy. Wczoraj przeszła burza, ogromne kule gradu, które posiały zniszczenia na kempingach. Rozwaliły wam auta, przyczepy, kampery. No jest mi okrutnie przykro, nie tak powinny wyglądać wakacje. Trzymam kciuki, najważniejsze, że wam się nic nie stało. Mam nadzieję, że to już ostatnie takie doniesienia w tym roku i już takich przygód nikt z was nie będzie miał. Na naszej grupie Kempingi w Europie wrzucacie zdjęcia i one są naprawdę przerażające. Więc ja jestem myślami z wami. Mam nadzieję, że tych strat jednak nie ma za dużo i spokojnie będziecie mogli kontynuować swoje wakacje. My was pozdrawiamy mega gorąco, upalnie. U nas jest w tej chwili już godzina dziesiąta, bo w Grecji jest to godzinę do przodu. O dziesiątej trzydzieści wypływamy. Już mamy około trzydziestu stopni, więc no, Grecja jest piekielnie gorąca w ostatnim czasie. No ale chyba, chyba się z tym liczyliśmy, przyjeżdżając tutaj na przełomie lipca i sierpnia. Także ja was ściskam bardzo, bardzo gorąco. Uważajcie na siebie, bezpiecznych wakacji, a ja wrzucać będę wam relacje na stories Globtroterka, jak wygląda Korfu, jak wygląda stolica miasta i jakichś innych kilka atrakcji, które gdzieś tam mam upatrzone. Mam nadzieję, że pogoda nas nie zabije i będziemy mogli do nich wszystkich dotrzeć. Ściskam was bardzo gorąco.